Nie wiem, ile jest u was stopni, ale tu jest parno.
Parno czy
Porno!
To jest chyba sól. To jest sól! O!
Nie no, co za k***a idiota. Stanął mi na bramie. No co za palant. Ma dwa miejsca wolne?
Nienawidzę was! Nigdy już nie pojadę.
Ty dziecko moje, chodź tutaj. Taka ja biedna moje, takie.
Da.
Co tam?
Jest mały problem.
Jaki?
Trochę przyjechałam.
Gdzie?
W auto.
W auto zajechałeś?
No kurwa, wypierdolę z tych pasów zjeb.
Nie no, kurwa jest panie... Spierdala... Ale orzesz! Nie bądź fajka, zostaw lajka.
Widowiskowo, widowiskowo, nie powiem, że nie.
Kurwa, no nie wierzę w ciebie, nie wierzę w ciebie, fatalnie!
Bo jakiś...
Nie wiem, ile jest u was stopni, ale tu jest parno.
No hej.
Jest parno, no. Ale dobrze, bo nie ma słońca. To mnie cieszy.
Parno czy
Porno!
To już ty powiedziałaś.
Więc no w sumie, no tak, no.
Wiedziałam, że coś kombinujecie! Wiedziałam, że coś kombinujecie! Wiedziałam! Kurwa mać! Ja pierdolę! Nie leżę już.
Czy czemu ścierką? Bo czy ja mogę siąść? Czy ja mogę siąść? Nie, to nie. Nie, to nie. No co się na mnie patrzysz? Se siądę tak. Au, ale co mi... Zostaw mi palca! Ała! No, a... Co mnie będziesz... Gucio! A! Gustaw! Stópkarzu jeden. Idź se, dzięki. To jest chyba sól. To jest sól! O! Mm. Mm. To jest sól! Oh, ale mnie przecierało. Oh.
Nie no, co za kurwa idiota. Stanął mi na bramie. No to za palant. Ma kurwa miejsca wolne, a chłop staje kurwa na środku bramy. Znaczy no nie na
To jakoś tak. To jest koło stówki, myślę. Matka płaci. Dostałaś donaty. Czemu ja to trzymam?
Co tam jest napisane, pokaż.
Mam to ściszyć?
Nic nie widzę na tym białym tle.
Wiciron przesyła 30 zł. Test głośnika. Sprawdzamy głośność.
Nienawidzę was! Nigdy już więcej nie pojadę.
Nie, chyba nie będzie wolnego.
Ja pierdolę.
Ty dziecko moje, chodź tutaj. Taka ja biedna moje, takie.
Ruda, łaska. O Boże święty, wiecie, jak mi serce stanęło i chciałam to już sobie przyciszać. Teraz możecie dawać. Proszę bardzo.
Ej, wiecie co jest najlepsze? Przyszła do mnie ta Oliwia, nie? Potrzebuję się przytulić. Ja mówię, co się dzieje, nie? Bo ludzie na mnie patrzą i się czuję skrępowana. Tak, no. Bo ja gadam do nich, a się ludzie dziwnie patrzą. Nie wiem, no już tak jest, nie? Życie, kurwa, życie. I normalnie się przytuliłam, jaka biedna. Nie. No siadaj, dziecko, siadaj, siadaj, siadaj. No ja wiem, zanim byśmy dojechali do zoo, to...
Ruda.
Co tam?
Jest mały problem.
Jaki?
Trochę przyjechałam.
Gdzie?
W auto.
W auto zajęłaś? Nie, nie. Nie, niemożliwe. Nie. Nie zrobiła tego. Robimy w chuja. Byś kurwa na nogach dziecko zapierdala, słuchaj. Nie, ale wydaje mi się, że spotkanie matek jest to fantastyczny pomysł. Serio.
Ale ty nie mówisz tego z sarkazmem.
Nie, nie, nie.
No kurwa, wypierdalaj z tych pasów zje.
Nie no, kurwa jest w stanie...
Przepraszam.
Dziecko, proszę tak się nie wyrażać, okej?
Ja mam to pomagać.
Nie wiem, jakby nie ufam rzeczom, które nie są ode mnie zależne, kurwa, odnośnie mojego życia.
No życie.
Ja p***dolę, no życie i chuj.
Urodzisz, nie urodzisz. <laughs> To jak tego jesteś pewna.
Ciekawe, kurwa. Jestem taka tego pewna, tak? Że nie urodzę?
Tak.
Ciekawe, ciekawe.
Słuchaj, jeszcze nie wiadomo, jak się matki dogadają.
O kurwa. Dobra, nie. Nie dam rady zaraz. Wysiądę po prostu. Zaraz wysiadam.
Tak, Lucynka i Renatka sobie zrobią dziecko, nie ma problemu.
Tu w lewo.
W lewo.
No.
Ale nie tu.
A, tam w to drugie lewo.
Tak.
Mówiłam w lewo.
<laughs> To wcześniejsze lewo.
Kurwa, bo to tak dziś chujowo ta nawigacja.
Dawaj chodnikiem, dawaj chodnikiem.
Chodniczek, kurwa. Dobry, kartą. Ochronę wołają.
No może.
O Boże, rowerek.
To weź coś oryginalnego, a nie rowerek.
To jest mokre, a ona na tym siada.
Ale mokro. Orzesz.
Gratulacje.
Mam mokrą całą dupę. Fatalnie. Chcesz coś zobaczyć?
Daj pokażę.
Patrz.
Taki... Serduszko takie dziwne.
O,
A
Zrób zdjęcie.
ale mam mokre.
powiedziałam, uważaj mokre i ona się jeszcze zawahała i siadła tam.
No bo ja myślałam, że to nie będzie takie mokre, jak się... Nie mogę.
Mogę ich wziąć?
Chcesz im pokazać?
Tak, czekaj, ja ich odepnę.
Nie, nie, weź... A, tak.
Już ich Patrzcie.
Wypnij się.
<laughs> Całą...
To się widać?
Tak, było.
Zaraz zobaczymy, ale powinno być.
A, widać, no.
Idealnie było widać.